Tak dobrze jak tu, tylko we Lwowie.
Gdzie śpiewy pcie kolo i budzą ze snu.
Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.
Jak zawsze w środę o tej porze witają Państwa Wojciech Jankowski i Artur Żak. Dziś w Radiu Wnet, a więc i tu w redakcji Kuriera Galicyjskiego również Dzień Ormiański. Dzisiaj specjalnie mamy gościa z katedry ormiańskiej. Za chwilę z nim będziemy rozmawiali, ale zanim to nastąpi, przechodzimy do aktualności i oczywiście warto jeszcze wspomnieć, że Karina Wysoczańska jak zawsze albo prawie zawsze realizuje audycję. Dzisiaj jest bardzo poważna. Artur Żak, co przygotowałeś na dzisiaj? Mamy dwa wydarzenia. Po pierwsze, pomnik został obrzucony czerwoną farbą, a po drugie też ciekawa wiadomość dotycząca Stanisława Vincenza.
Ale bym zaczął od śniegu, tak? Bo ostatnie dni mijają nam pod właśnie wspólnym mianownikiem ogromnej śnieżycy. Dziennie wypadło chyba 108% normy rocznej śniegu, powyżej 35 cm, więc służby komunalne od kilku dób rozczyszczają ulice. Mer Sadowy sam wyszedł na ulicę i wyprowadził na ulicę urzędników i nawoływał do tego, żeby ludzie też wychodzili z łopatami i pomagali odśnieżać. Jakoś tam im idzie. Parki, dróżki w parkach są posypywane kawą. To taka...
Ale nie wszędzie. Pod moim domem nie ma kawy, natomiast jest masa śniegu.
Ale skąd weźmiesz tyle kawy w sumie, żeby posypywać? Ale niektóre faktycznie jako takie novum są posypywane kawą zamiast soli. Ponoć to jest dużo bardziej korzystne dla roślin rosnących w parkach. To jeżeli chodzi o Lwów i śnieg, to by było na tyle. Dalej.
A jeszcze dopytam o jedną rzecz, bo w Warszawie zawsze się mówiło, że gdy ktoś złamie rękę albo nogę pod budynkiem, gdzie pracuje dozorca, to on będzie pociągnięty do odpowiedzialności. W związku z tym jest odśnieżanie, sypanie piasku solą, a tutaj drugi, trzeci dzień łażę po tych stertach śniegu.
No niestety, w większości miejsc faktycznie te przejścia, szczególnie dla pieszych, nie są dobrze rozczyszczone. Jeżeli chodzi o prawo, które nakazuje zarządcy danego terytorium oczyszczać przestrzeń tak, żeby nikt sobie nie zrobił krzywdy, to przepisy są praktycznie identyczne jak w Polsce. Nawet mieszkańcy domków jednorodzinnych mają obowiązek rozczyszczania chodnika na poziomie swojego ogrodzenia, czyli swojego domu. Przepisy są, ale no jak widać nie do końca są wszędzie wykonywane. Dalej chciałem powiedzieć o takiej bardzo stałej informacji, czyli koronawirus. Utrzymuje się statystycznie na tym samym poziomie, co przez ostatnie kilka tygodni. Co do szczepionek, to szczepionki miały być już w połowie lutego. Miał się rozpocząć proces narodowego szczepienia Ukraińców. Niestety już zapowiedziała firma, która zajmuje się dystrybucją, będzie się zajmowała dystrybucją, że proszą rząd mniej więcej o dwumiesięczne opóźnienie. Na razie rząd tego nie komentuje, no ale zobaczymy.
Chodzi o szczepionkę chińskiej produkcji, tak jak już wcześniej rozmawialiśmy. Jeżeli chodzi o takie informacje bardziej kulturalne, to w programie wschodnim Paweł Bobołowicz dużo bardziej dokładnie o tym opowie. A
Nawet zostawiliśmy mu troszeczkę miejsca, w związku z tym dzisiaj tylko wspomnimy, a Paweł Bobołowicz dokładnie Państwu o wszystkim opowie.
do Lwowa dotarła bardzo bogata biblioteka z dorobkiem Vincenza, Stanisława Vincenza, czyli etnologa, filozofa, badacza huculszczyzny, wybitnej postaci.
Stanisława. Ukraińcy nazywają go huculskim Homerem.
No, w sumie dobre skojarzenie, bo zresztą to też był specjalista od literatury klasycznej, filozofii klasycznej. Te zbiory dotarły do Lwowa, do Katolickiego Uniwersytetu Lwowskiego i będą tam udostępniane, badane, przerabiane, a dane materiały, daną bibliotekę zakupił, w sumie dosyć dziwna sytuacja, nie często to się zdarza, ale deputowany Rady Najwyższej Ukrainy, pan Mykoła Kniażycki. Zakupił na aukcji, jeżeli się nie mylę, w Niemczech i przekazał ludziom, co jest w sumie bardzo, bardzo fajne. Tacy mecenasi niezbyt często się zdarzają, szczególnie w szeregach polityków, za co niski ukłon z naszej strony, ale Paweł Bobołowicz dużo więcej opowie, na pewno będą rozmowy i dużo szerzej Państwu narysuje tą sytuację, tą nietypową sytuację tutaj na Ukrainie.
Przyglądałem się tym książkom i rzeczywiście była mowa o tym, że Vincenz mówił kilkunastoma językami, co najmniej w 6-7 tam były książki. To, co zobaczyłem, a zobaczyłem tylko to, co na wierzchu.
No tak, ja widziałem tylko zdjęcia i faktycznie robi to wrażenie. To jest niebywały skarb, szczególnie dla naukowców. A naukowców Uniwersytet Katolicki Lwowski, jak wiemy, ma na najwyższym poziomie, bo to jest jedna z najlepszych uczelni na Ukrainie.
No i jeszcze chyba ostatnia wiadomość została do opowiedzenia.
Aha, no tak, anonsowałeś tą wiadomość. Pomnik Stepana Bandery został oblany czerwoną farbą. To moim zdaniem się zbiegło z kilkoma innymi wydarzeniami, na przykład z zamknięciem kanałów telewizyjnych grupy Medweczuka, a bardziej tak zwanego portfela Medweczuka, czyli pana Kozaka. Dzień później wystąpienia nacjonalistów w Kijowie, którzy sami poszli zamknąć kolejny kanał, który też jest przypisywany Medweczukowi, kanał Nasz, a w następną noc we Lwowie Kilkaset kilometrów od Kijowa został oblany czerwoną farbą pomnik Bandery. Oczywiście wywołało to spore dyskusje w ukraińskim społeczeństwie, ale służby miejskie w przeciągu kilku godzin oczyściły pomnik i stoi tak, jak stał.
Kamery miejskie nagrały to wydarzenie, ale sprawcy, z tego co wiem, nie są, to dwie osoby były, nie są znalezieni jak do tej pory.
No dotychczas nie ma żadnej informacji ze strony policji czy też z władz miejskich, więc no nie wiadomo. Oblali, wyczyścili i po temacie. Ale tak jak powiedziałem, moim zdaniem to się bardzo ładnie w ogóle wkomponowuje wszelkiego rodzaju w ten szereg zdarzeń.
Czyli niniejszym kończymy przegląd wiadomości.
Dokładnie, bo przejdziemy do arcyciekawej rozmowy.
Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie.
Gdzie śpiewem cię tmolo i pocą sno.
Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.
Cały czas nadajemy z Lwowa, z redakcji Kuriera Galicyjskiego i naszym gościem, bo dzisiaj w Radiu Wnet jest Dzień Ormiański, jest ksiądz diakon Armen Akobian. No, chciałbym się przywitać po ormiańsku, ale trudno mi jakoś <laughs> przyswoić ten język, który jest językiem indoeuropejskim, więc spokrewnionym, ale jednakowoż trochę trudnym dla nas. Dzień dobry.
Szczęść Boże, dzień dobry. A ja będę starać mówić po polsku i przepraszam, jeżeli to będzie nie bardzo dobrze. Po pierwsze chcę przywitać Państwo z Dniem Armenii w Polsce. Nie tylko Ormianom, tak również i Polakom, bo wiadomo, jakie dobre stosunki zawsze były między Ormianami i Polakami. Chcę podziękować za zaproszenie.
A to dla nas cała przyjemność.
Bardzo dziękujemy, że ksiądz właśnie skorzystał z naszego zaproszenia. Tutaj może ksiądz mnie poprawi, ale korzystając z Google'a, wygooglałem, że dzień dobry po ormiańsku brzmi jako Bari Arravot. Czy to jest prawda, czy to Google Translate trochę przekręca?
Połowina prawda.
Aha, no to tak jak zawsze w Google'u.
Bo Bari to jest dobry, a Arawot to jest utro.
Aha.
A jeżeli chcecie dzień, to Bari Or.
Aha.
A jeżeli chcecie posłuchać, jak Ormianie witają, to będzie Barev Dzes, co znaczy dobro wam.
Aha, czyli dobro, dobro, dobro dla was, faktycznie. Czyli to, co ja powiedziałem, bardziej pasuje akurat faktycznie do godziny, w której nadajemy.
W Polsce jest 9:20, więc jak najbardziej przypominamy, że są języki, gdzie się mówi dobrego ranku, to akurat w ukraińskim tak jest na przykład, a w polszczyźnie ta forma nie istnieje.
Księże, jest tak, że większość Polaków myśli katedra ormiańska, polscy Ormianie, właściwie kilka wieków Ormian, którzy mieszkali w Rzeczypospolitej, ale historia się inaczej potoczyła. W tej chwili mieszkają inni Ormianie i do innego kościoła w tej chwili katedra należy.
Tak, ale te Ormianie, którzy przyjechali z Armenii, to było koniec XI wieku. Dlaczego przyjechali? Bo była okupacja Armenii przed Turkami Seldżukami. I uciekający od Armenii do Kryma, a potem do Galicji i do Europy Wschodniej i nawet do Zachodniej. Te Ormianie byli, proszę Państwa, Ormianami, którzy należeli do Kościoła Ormiańskiego Apostolskiego. I katedra lwowska, która zbudowana tutaj i uważa jak jeden z najpiękniejszych katedr Lwowa i najstarsza świątynia ormiańska wschodniej Europy i właśnie najstarsza kamienica lwowska tych, którzy zostali się celką nieperebudowana. Zbudowana w 1363 roku. No, jest historia, jak wielu znanych Ormian lwowskich, którzy mieszkali tutaj, pracowali, oddawali swego życia i pracę na te państwo, gdzie oni mieszkali. Wiadomo, taki znany lekarz jak Teodor Torosewicz, Ignacy Łukasiewicz, no wiadomo, ten historyk, etnograf, mnich Sadok Barącz, wiadomy ten Karol Mikuli, ulubiony uczeń Chopina, ten, który pierwszy drukował twory Chopina. On był Ormianinem. No, Teodor Aksentowicz oczywiście, Augustynowicz malarzy, Ludwik Terowicz, znany Julian Zacharewicz, architektor i jego syn Alfred Zacharewicz, który zbudowali bardzo duże i on był pierwszym rektorem Politechnika. A dzień dzisiejszy Ormianie, którzy mieszkają tutaj, to właśnie te Ormianie, którzy należeli tego kościoła, który należeli Ormianie z XI wieku aż do końca XVII. Bo do końca XVII wieku wspólnota ormiańska była ormiańska apostolska do Unii.
No tak, bo po Unii po prostu Kościół ormiański dołączył do kościołów rzymskich, to znaczy tak jakby zachowując swój obrządek, podporządkował się Rzymowi na naszych terenach, zresztą nie tylko na naszych.
Obrządek ormiański. To taka była składna historia, ale nie będziemy teraz o to.
Co zostało po już w czasie radzieckiej władzy? Katedra była zamknięta od 1945 roku do 2000 roku. 2000, a tu w katedrze był magazyn, fondy muzeja Lenina, <laughs> a potem Narodowego Sztuki Pięknej. A pierwsza część oddana właśnie Ormianom dzięki pracy Ormian i staraniem oddana pierwsza część Ormianom w 2000 roku. I kiedy przyjechał papież Jan Paweł II, była taka uroczystość oczywiście, bo my wszyscy chrześcijanie, proszę Państwa. Pan Bóg jest jeden i głowa Kościoła jest Jezus Chrystus na niebie. A on spotkał z arcybiskupem naszym ormiańskim apostolskim. Była taka modlitwa, to było 2001 roku. Ale w ten czas katedra już była czynna, był proboszcz, ojciec ksiądz Tadeusz. Teraz właśnie, chcę powiedzieć, co mamy nowego księdza, młody ojciec Karapet, i on również poprosił od siebie i od imienia biskupa naszego, który jest biskupem Ormian ukraińskich i Ormian polskich. I chcę jeszcze podkreślić, co katedra ormiańska w Lwowie jest katedrą nie tylko ukraińskich Ormian, a również i polskich Ormian. Tak.
Czyli można powiedzieć, że stolicą Ormian z tej części Europy jest Lwów, jeśli chodzi o życie kościelne, apostolskie?
Jeżeli chodzi o Polsce i o Ukrainie, to tak. Stolica Kościoła Ormiańskiego Apostolskiego jest Lwów. Historyczno. Ale biskup większość mieszka w Kijowie.
A Ormianie, wierni, skąd są, kiedy przyjechali?
Dziękuję. Po wojnie drugiej może byli różne przyczyny. Na przykład, bo to było jedno państwo, wiadomo. Ktoś na przykład przyjechał na naukę, ktoś na pracę, ale większość Ormian przyjechali do Ukrainy, a właśnie do Lwowa, kiedy był od 1988 roku ten trzęsienie ziemi. To straszna tragedia dla Ormian. I jeszcze przyjechali od terytorii wczesnego Azerbejdżana.
Kiedy, no wiadomo, co tam było, Sumgait, my pamiętamy to, włada, co robiła z Ormianami i oni musieli uciekać. Włada Azerbejdżanu. Musieli uciekać i przyjechać do Lwowa również. I wtedy już zostało pytanie o zwrócenie katedry ormiańskiej. Chcę jeszcze, bo ja mówiłem o znanych Ormian polskich, chcę pochwalić jeszcze o znanych Ormian już współczesnych. Mamy z Lwowa akademika, proszę Państwa, Hakopian Ruben. Mamy inżyniera, który projektował ten maszyny LAZ lwowski.
Mhm. To są lwowskie autobusy, które w sumie jedyne duże autobusy w Związku Radzieckim, tego typu rozmiarów, no, wielkości Ikarusa, nazwijmy to w ten sposób.
Tak, tak. Atojan. A jego córka, Ania Atojan, żyje dzisiaj i jest znanym malarzem lwowskich Ormian. Abramowicz z medyków jest znany Gazazjan Robert, Astwacatrian Edik. Te imię większość lwowskich lwowian znają. Był główny baletmeister opery Petros Hrajrewicz. Był taki, ja nie wiem, jak będzie kompozytor po polsku.
Kompozytor.
O, tak, tak.
Tak samo.
<laughs> Dziękuję. Był taki kompozytor śpiewów dziećkich Petrosjan Sergiej. Z sportów Igor, on był czempionem olimpijskich, i Ajwazjan Artur.
Dziękujemy bardzo za wizytę. Widzimy, że Ormianie są bardzo zasłużeni. Możemy jeszcze dodać od siebie, że jeżeli wymienimy jakieś ważne nazwisko polskiego intelektualisty, który był z tych ziem, to zazwyczaj też tam jakaś kropla ormiańskiej, chociażby u Herberta, chociażby u Pendereckiego i długo można by wymieniać.
Muszę być.
Szczęść Boże, dziękujemy. Bóg zapłać. Dziękujemy za wizytę. Ksiądz diakon Armen Akobian, Artur Żak, Wojciech Jankowski, Karina Wysoczańska realizowała.
Dziękuję za zaproszenie.
Dziękujemy. Do usłyszenia za tydzień.
Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie.
Gdzie śpiewy pciet molo i płocą ze snu.
Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.